Kochani, witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Przepraszam was za tak długą przerwę, ale po prostu nie było mnie trochę w domu, ale już wróciłem. I mam taki pomysł na odcinki, przez 7 dni robilibyśmy daily i gralibyśmy na arenach raz z kimś, raz solo i będziemy grali około 3 gry na odcinek. Jeżeli odcinek wam się spodoba i ten koncept, to strzelcie lajka w górę, suba, będzie mi niezmiernie miło, a my już lecimy do tych gierek. Let's go! Jak możecie zauważyć, na tą chwilę obecnie mam 585 punktów, a dzisiaj spróbuję tak dobić do 700 punkcików. Mam nadzieję, że się nam uda. Chciałem tylko powiedzieć, że grałem sobie trochę wcześniej, ale jak widzicie, mój aim nie jest na najlepszym poziomie, bo miałem taką dosyć dłuższą przerwę, ale spokojnie. Myślę, że... O Boże, myślę, że postaram się przynajmniej, żeby nie było najgorzej, tak? A my sobie już polecimy na koci kącik. Albo nie, może na gasnące gaje. Możecie napisać w komentarzu, jak wam mijają wakacje, czy gdzieś byliście na wakacjach, będzie mi bardzo miło. Widzę tu żadnych typów, więc dla mnie to tak naprawdę jest dobra sprawa. Teraz szybko się zabudujemy i otwieramy skrzyneczkę. Wlatuje nam M4, czyli MK. O, dobra, jednak słyszę strzały. Fajnie. To są te świetliki do podpalania. W ogóle napiszcie, czy ktoś z was używa świetlików. Nie wiem. Dla mnie to jest tak aktualnie niepotrzebny przedmiot, że to jest hit. Nikt tego nie używa, dosłownie. Tutaj, o, lepsza pompka, no i super. Ale może akurat w tej sytuacji użyję, a teraz idziemy na typów, którzy się właśnie strzelają. Aha. Nie wiem, czy wy to widzieliście, ale on mi przeniknął, ale dobra, teraz walę już tymi świetlikami. Niech to się rozprzestrzenia tam. Kurde! O kurde, chłopa mam, ale co zrąbałem. Zrąbałem tą sytuację polityczną w kraju. Szybko się uleczę. Ja nie... Błagam, żeby mnie to nie spaliło żywcem. Dobra, taktyczne leczonko. Proszę, jakaś... Tak, narybek, dobra. No i super, narybek szybko jedzony. Dostał 68. Tylko on ma kewa i jest ten problem. Ajajaj! Ale tu zrąbałem, sorry. Dobra, lecimy już z następną giereczką. Druga giereczka i już lecimy, polecimy sobie na kukurydziany kompleks. Kurczę, prawie w tym sezonie nie grałem i właśnie chcę to zmienić. Mam 22 level, o ile pamiętam, coś ten deseń 22, 25, coś mniej więcej w tym podziale. I zobaczymy też mój progres taki przez te kilka dni, czy ile wyciągnę jakby punktów. Może następne daily, może będzie z Mikołajcem albo z jakimś gościem specjalnym typu Maciejson, nie wiem. To zależy od tego, czy uda mi się z nimi dogadać, ale możecie się spodziewać, że będzie jakiś gość.
A my już tu mamy taktikala na sam początek, no i super. Szybko zbieramy taktikala. Szybka zmiana brońki. Oj, tu już się strzelali przed nami. Dobra, ja będę po prostu się czaił na niego. Muszę pamiętać, że on może mieć kewa, ale nie musi. O! Zbugował się! Dobra, on maloła. A! Ale to głupio zrobiłem! Boże! Jakim ja jestem warzywkiem tej gry, nie no. Jak ja na trzecich dywizjach sobie nie radzę, coś strasznego. Ostatnia nasza gra w dzisiejszym odcinku i mam nadzieję, że w końcu coś się uda, bo naprawdę na razie mi idzie tragedia. Ten odcinek nawet 5 minut nie będzie miał, więc dramat, widzowie, ale następnym razem obiecuję, jak teraz mi się nie uda, to obiecuję, że następnym razem będzie już 3 razy lepiej, naprawdę, zaufajcie mi. No chociaż się postaram. Ile ludu! Boże święty, ile ludzi jedzie. Co ja gadam, jakie jedzie, leci, sorry. Ile ludzi leci. To jest hit. Co to jest? Właśnie, jak ktoś chce, to może mi napisać w komentarzu, chociaż i tak raczej nikt nie napisze, ale możecie napisać, o co chodzi z tą fabułą na ten sezon, bo mało siedzę w Fortnite ostatnio, wiecie, i chciałbym się po prostu dowiedzieć, o co chodzi z tą fabułą. Kurde, tu nie ma nigdzie broni żadnej. O Boże, tak, widzowie, mam taktikala i jeszcze jakąś inną broń, no to kozak. W końcu coś, czym da się grać. A nie! Proszę, nie, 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 nie. Chodź, szybko. Nie, no ja jestem dead. No nie, widzowie, przepraszam. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w następnych materiałach. Siemka. Jeszcze z dzisiejszego odcinka zarobiłem aż 0 punktów, ale obiecuję, że się poprawię.